Pytaliście i jest porównanie ram kontaktowych do dwunastej generacji procesorów Intela. No w sumie jedna osoba pytała, ale i tak jest. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Będziemy się dzisiaj zajmować testami porównawczymi takich rozwiązań, które zmieniają ten mechanizm ładujący czy blokujący procesor, trzymający w gnieździe, jak zwał, tak zwał I L M. W skrócie mamy rozwiązanie niemieckie, mamy rozwiązanie chińskie, jak widzicie już zamocowane, gotowe do testów, ale zanim do tych testów i omówienia przejdziemy, dla tych, którzy nie wiedzą, tak pokrótce wyjaśnię. Otóż ten I L M intelowski dociska procesor troszkę za mocno z jednej strony, odgina go, no i wówczas niedokładny jest kontakt powierzchni chłodzenia procesora, no a rezultat jest taki, że temperatury są troszkę za wysokie. No zależy na jakim procesorze jeszcze, ale generalnie mogłyby być lepsze. No i tutaj wchodzą rozwiązania od Thermal Grizzly i Thermalright, które zastępują tego I L M-a, no i sprawiają, że docisk jest odpowiedni, taki jak powinien być, lepszy kontakt, lepsze temperatury, o ile zaraz się przekonamy, ale najpierw zobaczmy, co jest w opakowaniu każdego z tych rozwiązań. Zapowiedziałem to w sumie jak jakąś długą opowieść, a tak naprawdę no tutaj mamy od Thermal Grizzly tę ramę kontaktową i specjalny klucz, który pozwoli nam odkręcić i potem przykręcić ją do gniazda. Natomiast jeśli chodzi o rozwiązanie Thermalrighta, no to poza kluczem jest jeszcze w zestawie pasta termoprzewodząca, która podszywa się pod szczeniaka haskiego. Aha, no jest jeszcze bardzo prosta instrukcja, o której porozmawiamy sobie chwilę później. Jak to wypada cenowo? Otóż rozwiązanie der Bauera, jeśli nie wiecie, to Thermal Grizzly jest firmą der Bauera, kosztuje około stu sześćdziesięciu złotych, zależnie od momentu, w którym sprawdzacie, ale ja za tyle kupiłem w sklepie Morele. Link zostawiam Wam w opisie, gdybyście byli zainteresowani. Natomiast Thermalrighta można już dostać gdzieś za trzydzieści parę, czterdzieści złotych. Także różnica spora, wynika to moim zdaniem z tego, że no, to jest duża chińska firma, która produkuje chłodzenia na setki, no i może sobie pozwolić na wyprodukowanie takiego małego główienka, można powiedzieć, masowo również. Natomiast Thermal Grizzly der Bauera to mniejsza niemiecka firma, no i tutaj no wiadomo, że inne będą koszty produkcji. No i to tyle chyba słowem wstępu i wprowadzenia. Zamontujemy sobie teraz obydwie ramy kontaktowe, zobaczymy jak to wygląda, czy jest łatwo, czy trudno, a następnie zaczniemy testy. Zaczniemy sobie od ramy kontaktowej Thermal Grizzly. Tutaj jak widzicie mamy już I L M zdjęty i tylko taka uwaga, pamiętajcie, że od drugiej strony również jest backplate, który normalnie tak po podniesieniu po prostu on sobie spadnie, on musi tutaj zostać. Natomiast u mnie jest zainstalowany już tutaj ten zestaw montażowy, można powiedzieć, od chłodzenia Silent Loop dwa, który będzie nam chłodziło procesor w testach i tutaj podtrzymuje, także bardzo wygodnie, bo nie odpadnie nam ten backplate od procesora. No i generalnie co trzeba zrobić? Oczywiście Wrzucić procesor w gniazdo. Troszkę śmiesznie wygląda bez tego I L M-a, prawda? No i tutaj jest pierwsza przewaga, można powiedzieć, tego rozwiązania od der Bauera, ponieważ jak widzicie mamy tutaj specjalne takie kreseczki narysowane, które będą bardzo pomocne za moment przy dokręcaniu. Teraz używamy o tych śrubek czy wkrętów, które były w zestawie od I L M-a, tego, który był już tutaj jakby firmowo. No i der Bauer generalnie dosyć szeroko omawia sposób montażu tego swojego chłodzenia. To jest bardzo ważny, określony docisk każdej śruby z takim samym momentem obrotowym. No wiadomo, że klucza dynamometrycznego raczej no mało kto coś takiego ma w domu, ale no tutaj są pomocne po pierwsze te oznaczenia, o których mówiłem przed sekundą, a poza tym jest film, w którym der Bauer dokładnie tłumaczy, jak to robić. No i zasada jest taka. Na początek trzeba lekko złapać każdą z tych śrub czy wkrętów, tak żeby nie odskakiwało nigdzie za bardzo, a następnie, kiedy już są złapane, dokręcamy do momentu, tak palcami, tak jak ja teraz robię, do momentu, w którym dalej już nie damy rady. No tak na wyczucie można powiedzieć. O, dalej już nie dam rady. Ale mniej więcej wydaje mi się, że ludzie mają zbliżone możliwości, jeśli o coś takiego chodzi, nie licząc może B A Baracusa, dla tych, którzy pamiętają drużynę A. No ale mniej więcej powiedzmy, dalej nie dam rady żadnej ze śrubek. I teraz pomogą nam te wskaźniki, czyli te kreseczki, ponieważ kiedy już mamy dokręcone tak do oporu, to jeszcze musimy o dziewięćdziesiąt stopni dokręcić. No i dziewięćdziesiąt stopni to będą dwie takie kreseczki, można się posiłkować tutaj również ewentualnie jakimiś oznaczeniami na śrubie, ale one też mają swoje takie lekkie wcięcia, także generalnie nie trzeba nic na nich rysować. I jest dziewięćdziesiąt. Dlaczego to jest takie ważne? Zbyt mocny albo zbyt słaby docisk może powodować niestabilność, brak kontaktu z określonymi pinami lub zbyt duży kontakt. Może nam komputer w ogóle nie wstać, może być problem z obsługą pamięci i tak dalej, i tak dalej. Także trzymamy się tych wytycznych. Dosyć prosto i szybko to zrobiłem. Teraz zobaczymy, jak jest z rozwiązaniem Thermalrighta. Rozwiązanie Thermalrighta natomiast, o ile jest całkiem ładne, dostępne w różnych kolorach, to nie ma niestety tutaj żadnych oznaczeń, więc jest to dosyć problematyczne, o tyle, że gdybyśmy chcieli tak dokładnie sobie dokręcić, no to trzeba sobie tutaj je narysować, ewentualnie jakoś na wyczucie to robić, a po drugie producent dodaje tylko taką prostą instrukcję, w języku chińskim wszystko, no ale generalnie i tak nie ma nic opisane i no mamy sobie to dokręcić, nie jest podany ani moment obrotowy, ani nic takiego, także ja to będę dokręcał dokładnie taką samą metodą jak Thermal Grizzly dokręcałem przed sekundą, ale Szanuję też troszeczkę Thermalrighta za to, że mają taki oldschoolowy, wnioskuję, że jest to formularz rejestracyjny, który można wypełnić. Tutaj chyba znaczek się przykleja i gdzieś to wysłać, tak jak kurczę z starych, dobrych czasów. Słuchajcie, generalnie tutaj zauważyłem taki problem, ponieważ tak jak chciałem użyć tej samej metody, to po dokręceniu na siłę dwoma palcami i dalej jak już wspomagam się drugim i próbuję zrobić te jeszcze dodatkowo dziewięćdziesiąt stopni, no to te dziewięćdziesiąt stopni tutaj w tym przypadku to już jest opór. Także moim zdaniem troszkę na wyczucie i chyba metodą prób i błędów trzeba będzie to sprawdzić teraz, czy ten procesor działa, czy faktycznie te dalej dziewięćdziesiąt stopni już do oporu dokręcone na tej ramie kontaktowej będzie skuteczne, czy nie. Ja to dla Was sprawdzę i za moment Wam powiem, a Wy popatrzcie sobie, które Wam się bardziej podoba, Thermal Grizzly czy Thermalright. Mnie osobiście chyba bardziej do gustu przypadł Thermalright, chociaż Thermal Grizzly wygląda tak solidnie, konkretnie, masywnie. To jednak nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ one będą schowane pod chłodzeniem. Nie widać ich absolutnie, także cokolwiek tutaj jest napisane, narysowane i tak dalej, nie ma znaczenia. Poprzeglądawszy trochę materiałów w sieci, dochodzę do wniosku, że ramę Thermalrighta trzeba montować, dokręcając ją do oporu. Potwierdza to również stabilność procesora i wyniki temperatur, o których za moment. Gdybyście decydowali się na taki krok u siebie, pamiętajcie jednak, żeby nie dokręcać tych śrub na siłę. Trzeba to robić z wyczuciem. Opór nie znaczy dokręcić tak mocno, że nie drgnie. Myślę, że nie muszę wam takich rzeczy mówić, ale na wszelki wypadek wolałem wspomnieć. Zaznaczę jeszcze, że ja osobiście kupiłem ramkę Thermalrighta na polskim serwisie ogłoszeniowym za lekko ponad osiemdziesiąt złotych, a nie za trzydzieści prosto z Chin, bo nie chciałem czekać nie wiadomo ile na dostawę. Myślę jednak, że te najtańsze powinny być ok, chyba że traficie na jakąś badziewną podróbę. W razie czego autentyczność można sprawdzić na stronie producenta. Procesor użyty do testów, jak widzieliście wcześniej, to i dziewięć dwanaście dziewięćset K, czyli flagowiec Intela, przynajmniej w momencie kręcenia tego materiału, a płyta główna to Z sześćset dziewięćdziesiąt K T U F od Asusa w wydaniu D D R cztery. W pierwszej kolejności testy przeprowadzone zostały na procesorze i chłodzeniu poblokowanych jak się da i jak sami widzicie, różnice są tutaj dość wyraźne. Największe pod obciążeniem syntetycznym, bo w okolicach aż dziewięciu stopni w Prime dziewięćdziesiąt pięć i Cinebenchu. Ten pierwszy stres test to dość mało życiowy scenariusz, taki najgorszy możliwy przypadek, ale Cinebench to już coś, co można porównać do użytkowania w pracy związanej z renderem. W grach różnice są wyraźnie mniejsze, ale sześć stopni piechotą nie chodzi, procesor zawsze ma trochę chłodniej, no i co najważniejsze, to działa i to naprawdę dobrze. A być może dla niektórych jeszcze ważniejszy jest fakt, że obydwie ramki mają takie same wyniki. Temperatury na stokowych ustawieniach dodaję w drugiej kolejności, choć większość osób w ten właśnie sposób korzysta z komputerów. Nie są to jednak miarodajne testy.
Płyta może w każdej chwili obniżyć zegary czy uciąć trochę napięcia, jeśli temperatury nie będą się podobać, i tak samo wentylatory chłodzenia kręcą się w zależności od krzywej, więc mamy zbyt dużo zmiennych, żeby traktować takie testy poważnie, ale zrobiłem i tutaj też wychodzi na to, że ramki działają. Różnice nie są już tak spektakularne jak w przypadku zablokowanych zegarów i napięcia, bo płyta reguluje pracę procesora i chłodzenia w zależności od temperatury, jak mówiłem, ale kilka stopni udało się urwać mimo to.
Powiem Wam, że właśnie za tego typu rzeczy czy rozwiązania lubię ten świat komputerów, między innymi oczywiście, ale no coś nie działa, czy nie działa tak do końca jak powinno, można coś poprawić, no to co? To robimy ramę kontaktową, modujemy, ulepszamy fabrykę. No świetne, po prostu bardzo podoba mi się coś takiego. Niedużym kosztem, jak widzieliście, można poprawić temperatury. Czy warto? Czy jest te sto sześćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt złotych warte takiej różnicy temperatur? No tutaj mamy ewentualnie czterdzieści czy tam sześćdziesiąt, zależnie gdzie będziecie kupować. Dajcie znać w komentarzach, czy decydowalibyście się na zainstalowanie czegoś takiego w swoim komputerze, czy może jednak jesteście zadowoleni z temperatur, jakie macie na tym stokowym I L M-ie, a może już korzystacie z któregoś rozwiązań, dajcie znać i napiszcie przy okazji, jakie kolejne tego typu nietypowe rozwiązania chcielibyście, żebym przetestował na kanale następnie. Przy okazji pamiętajcie kliknąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.